Bonjour tout le monde, je vous présente Citroen C cztery. Zapraszam. Stylistyka przedniej części pojazdu. Widzimy centralne logo Citroena z chromowanymi listwami, przechodzącymi nam w podwójne lampy górne LEDowe pozycyjne, a także w główne lampy mijania, również technologii LEDowej Citroen L E D Vision. Schodzimy niżej i widzimy oczywiście przeprojektowany kompletnie przedni zderzak. Kilka wstawek charakterystycznych dla crossoverów, a także takie czerwone to jakby kółka, chociażby, które znamy z Citroena C cztery Cactus, tak zwane airbumpy. W naszym egzemplarzu pod maskę trafił silnik jeden pięć BlueHDi o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych, połączony z przekładnią automatyczną ośmiostopniową, napędzający przednią oś. Spójrzmy oczywiście na stylistykę boku pojazdu. To wygląda bardzo ciekawie, bardzo dynamicznie. Długa maska, a także bardzo fajnie ścięty tył, niczym w samochodzie coupé. Tylne lampy nachodzą nam na bok pojazdu z taką ciekawą wstawką stylistyczną, łączącą nam właśnie tylny spoiler z bocznymi szybami. Prześwit w naszym samochodzie wynosi dokładnie sto pięćdziesiąt sześć milimetrów, co nam pozwoli na pokonywanie spokojnie miejskich krawężników. W naszym samochodzie również felgi osiemnaście cali z ciekawym wzorem charakterystycznym dla nowej C cztery. Spójrzmy na dół drzwi, tu właśnie wstawki, które nawiązują do C cztery Cactus, tak zwane airbumpy, tylko że one są w tej chwili twarde, a nie miękkie, jak to były w Cactusie. Również ciekawy element to drzwi przykrywające nam w całości progi wewnętrzne, dzięki czemu przy brudnej pogodzie nie ubrudzimy sobie naszych nogawek. Jeżeli chodzi o tył naszego francuskiego C cztery, tu projektanci pokazali naprawdę kawał francuskiej tak naprawdę linii kreślarskiej. Długa tylna szyba bez wycieraczki, z zaakcentowanym tylnym spoilerem, a także nowe lampy w pełni LEDowe, ciekawie takie pokrzywione w każdą stronę, naprawdę świetnie wyglądają oczywiście w dzień oraz w nocy. Długa listwa łącząca obie lampy z centralnym logo Citroena, kamera cofania oraz schodzimy niżej, strukturalny dolny zderzak, co szczególnie w mieście uchroni Was przed delikatnymi szkodami parkingowymi. Dolny dyfuzor oraz coś, co mi się bardzo podoba, to jest diesel, a jest normalna końcówka układu wydechowego.
No i jak zawsze miejsce najważniejsze to oczywiście fotel kierowcy. W C cztery co pierwsze to strasznie, ale to skrajnie wygodne fotele. Bardzo miękkie, obszerne pod kątem siedziska, a także mega wygodne oparcie. Fotele w pełni manualne, natomiast w naszej wersji są one wykończone skórą. Kierownica z ciekawym wzornictwem, intuicyjna, z łopatkami do zmiany biegów, sterowanie tempomatem, a także komputerem pokładowym. Przed kierowcą również nowy ekran od tych głównych liczników, prędkościomierz, obrotomierz, wskazanie komputera pokładowego, a także wskazówki z nawigacji. Jest również wyświetlacz head-up display, natomiast jest on oparty na takiej zwykłej, wysuwanej plastikowej szybce. Również pokazuje wszystkie niezbędne informacje podczas normalnej jazdy, a także asystentów. Nowe multimedia. Bardzo fajny i mocny punkt C cztery. Obsługują Apple CarPlay oraz Android Auto. Z tego poziomu również wiele ustawień pojazdu, a także ustawienia świateł, komfortowe, bezpieczeństwo, parkowanie, również dostęp do nawigacji. Schodzimy niżej, konsola centralna. To, co mi się bardzo podoba, są fizyczne pokrętła do zmiany ustawień temperatury, a także nastawień klimatyzacji. C cztery jest głównie pod hasłem schowki, schowki, schowki. Spójrzcie, na górze ładowarka indukcyjna, poniżej niej spora półka na smartfon, poniżej schowana kolejna półka, gniazdko dwanaście woltów, konsola centralna, dwa cup holdery, konsola wykończona piano black, rozumiem stylistyka, natomiast pod kątem praktyczności to się nam dosyć szybko porysuje. Nowy wybierak od zmiany biegów, zobaczcie jaki ciekawy, no znamy chociażby w tej chwili z koncernu Volkswagena, bardzo intuicyjny i fajnie wygląda. Podłokietnik regulowany z kolejnym schowkiem pod spodem. Teraz zapraszam Was na prawą część, a tutaj pod kątem schowków normalny zamykany schowek przed pasażerem, a także wyjeżdżająca szuflada z pokrowcem na tablet, a nad tą szufladą kolejny uchwyt, do którego mocujemy sobie właśnie, a w ten sposób. Cyk, mocujemy tablet i macie go do dyspozycji waszych szkolnych wyjadaczy. Spójrzcie jeszcze na stylistykę deski rozdzielczej, a także projekt boczków drzwi z ciekawymi paskami, które nawiązują do innych modeli Citroena. Sama deska rozdzielcza, na górze miękkie materiały, natomiast na dole, a także na dole drzwi już jest twardo, ale wciąż jest dobre spasowanie. Jeżeli chodzi o tylną kanapę, no w końcu jest to kompakt segmentu C, więc spokojnie dla czterech dorosłych osób. Tu jest miejsca wystarczająco. Spójrzcie na stopy czy na kolana. Również takie tu jest wgłębienie w przednim fotelu, a sam fotel wykończony jest tutaj ekologiczną skórą, dzięki czemu doczyścimy go po zapiętych wizofiksy w waszych pociechach. Pod kątem udogodnień są z tyłu dwa nawiewy, a także dwa gniazdka U S B, jedno typu C i jedno typu A. Dalej sama kanapa również taki sam wzór jak był na przednich fotelach. Jest po prostu bardzo wygodna, miękka, gąbkowa kanapa, a także podłokietnik z dwoma cup holderami, półeczką na smartfon oraz przejściem na narty. Zajrzyjmy jeszcze do bagażnika nowej C cztery. Jego dokładna pojemność to trzysta osiemdziesiąt litrów. Miękkie wykończenie podłogi, a także boków bagażnika. Podwójna podłoga skrywająca kolejny schowek, A jeszcze niżej subwoofer oraz zestaw naprawczy. Z prawej, z lewej strony kolejne schowki, jest również lampka LEDowa, a także haczyki do mocowania zakupów. Składając tylną kanapę, powiększamy tą przestrzeń do ponad tysiąca dwustu pięćdziesięciu litrów. To co? Jedziemy! Jak to mówią Francuzi, co w cup holderze, to do buzi. Jedziemy C cztery w dieselku na miasto. Zobaczymy, jak samochód spala oraz systemy asystujące nam w trasie, a także w mieście. C cztery to kompletnie nowy w tej chwili model. Była taka chwilowa luka z C cztery w gamie Citroena. I oczywiście nowa C cztery jest czym? Jest crossoverem, właściwie takim bardziej crossoverem coupé w tym nadwoziu. Samochód, który ma wiele stereotypów francuskich, ale tych dobrych. Pierwszy to oczywiście ciekawy design z zewnątrz. Auto się bardzo mocno wyróżni w miejskiej dżungli, w trasie i wszędzie na waszym modnym parkingu. Dwa to bardzo wygodne przednie, a także tylne fotele skórzane, naprawdę fotele w długą trasę. Tu tak dosłownie w ten fotel wpadamy, zapadamy się w nim i jest naprawdę bardzo wygodnie. Tu nie ma jakichś tam masaży, regulacji elektrycznych pamięci dla piętnastu kierowców. Po prostu jest zwyczajny, wygodny fotel. Oraz kolejne to zawieszenie. Z czego zawsze właśnie słynął Citroen? Z bardzo komfortowego zawieszenia. Tu jest nie inaczej. Konstrukcja tożsama do tego, co widzimy w C pięć Aircross, czyli zawieszenie normalne, niby mechaniczne, amortyzatory oraz sprężyny. Natomiast na każdej kolumnie są zamontowane po dwa hydrauliczne odbojniki. Jeden z nich odpowiada za sprężanie, drugi za rozprężanie. Efekt tego jest taki, zawieszenie nam nie dobija. Na mega dużych dziurach zawieszenie pracuje bardzo płynnie i bardzo dla Was niezauważalnie, a na równej drodze jest zwyczajnym zawieszeniem normalnym, responsywnym na ruchy kierownicy, natomiast sam samochód jest raczej miękki i jest naprawdę skrajnie komfortowy. Tak to skonstruowali nasi francuscy koledzy, że jest w tym samochodzie na kostce, na łatach, na równym asfalcie zawsze jesteście niemalże odizolowani od nawierzchni, po której jedziemy. To na pewno jest jego spory plus. Kolejne to również w naszej wersji lampy LEDowe, które nie są jeszcze matrixowe, czyli nie wycinają poszczególnych pojazdów z pola, z polu widzenia, y, soczewki LEDowej, natomiast świecą tak jak powinny, czy w dzień, czy oczywiście w nocy. Oraz następny system to oczywiście asystenci dostępni w trasie, tacy jak Lane Assist, jest również ten Pilot Assist, czyli system, który Wam prowadzi samochód idealnie między liniami, utrzymując odległość od pojazdu przed Wami, czyli po prostu tempomat aktywny połączony z asystentem linii. Co ważne, to również działa w mieście, czyli jedziemy sobie w korku i samochód utrzymuje nam prędkość. To również fajna opcja, że on jakby sam ruszy, jeżeli pojazd przed Wami ruszy. Wówczas jest również włączony auto hold, czyli puszczamy hamulec, puszczamy gaz, samochód w korku dosłownie podąża sam za samochodem przed Wami. Niestety podczas wyłączonego tempomatu nie ma systemu auto hold. Jest to automat ośmiostopniowy, natomiast nie ma auto holdu. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale zasnął, jejku, a tu rondo się zrobiło.
Nie wiem, czemu tak jest, natomiast samochód właśnie nie ma autoholdu, na tempomacie działa, a bez tempomatu żadnego przycisku nie ma. Skrzynia biegów, ośmiostopniowy automat. Skrzynia naprawdę jest bardzo z tym silnikiem fajnie zestrojona, głównie pod kątem ekonomii. Tu jest sto trzydzieści koni, samochód potrafi być dynamiczny, natomiast jego głównym celem jest oszczędzanie paliwa. Pierwszy raz ten silnik miałem zamontowany również w koncernie P S A, a dokładnie to w Peugeot pięćset osiem. I z tamtym nadwoziem silnik sobie radził doskonale. Ten samochód mniejszy i lżejszy i spalanie w trasie jest znakomite. Krajówka spokojnie cztery i pół litra, bez problemu nawet dla niewprawnego kierowcy. W mieście mniej więcej sześć i pół do siedmiu litrów przy dużych korkach miejskich, natomiast na autostradzie okolice sześciu litrów. Jak widzieliście, było rondo, więc polecam Wam wyłączyć system start-stop. Niestety, jak to w każdym samochodzie z koncernu P S A, musimy się klikać w ekran, następnie musimy start-stop wyłączyć z poziomu ekranu. Nie ma jakby osobnego przycisku do sterowania układem start-stop. Szkoda, bo w dieslu wiemy, zawsze go po prostu wyłączamy. Natomiast wiele teraz osób mówi, że silniki diesla są bardzo złe, trują atmosferę, również tam wszystkie te szkodliwe z nich substancje wydobywają się C O dwa, azot i tak dalej. Natomiast ja jestem innego zdania. Ten silnik jest silnikiem bardzo ekologicznym, również posiada AdBlue, czyli posiada maksymalne oczyszczanie spalin. Mówi się, że również silniki diesla nowoczesne wypuszczają czystsze powietrze niż ściągają do filtra powietrza. I to jest prawda, w tej chwili silniki naprawdę, zresztą powiedzcie sami, nowoczesna benzyna typu na przykład dwa zero T S I spali załóżmy koło dychy w mieście, a ten silnik pali koło szóstki. No co jest bardziej ekonomiczne i bardziej ekologiczne? No jednak nowoczesny chyba diesel, który po prostu może nie ma jakiejś tam znakomitej dynamiki, ani na pewno na cztery koła, ale ekonomię ma naprawdę znakomitą. Nową C cztery na bank stworzono pod kątem rodziny. Widzimy wiele schowków, uchwyty na tablety, gniazdka U S B z tyłu, nawiewy z tyłu, bardzo wygodna tylna kanapa. Natomiast pod kątem wózka zmieścimy go, ale tylko spacerówkę. Gondola do bagażnika wchodzi nam na styk, więc bagażnik to taki raczej średniak w tej klasie. Natomiast sama C cztery to samochód, który się odnajdzie czy w mieście, czy właśnie w trasie, bo ma asystentów, a w mieście ma bardzo komfortowe zawieszenie. To kilka razy dzisiaj powtórzę, ale zawieszenie naprawdę jest jego niesamowitą zaletą. Auto, które raz bardzo nowocześnie wygląda, a z drugiej strony jest bardzo intuicyjne. Sama konsola centralna, również lubię, że ma normalne fizyczne pokrętła do sterowania klimatyzacją, do wyboru również siły nawiewu, ogrzewania foteli. To wszystko jest w normalnym fizycznym panelu, a także multum schowków w całym samochodzie, dzięki czemu cała rodzina zaaranżuje sobie to wnętrze pod każdego z pasażerów. Kolejny ważny punkt to oczywiście widoczność. Są spore lusterka, mamy również czujnik martwej strefy, spora powierzchnia przeszklona. Tylna szyba oczywiście wizualnie jest rewelacyjna, pod kątem widoczności jest taka przedziałka na samym środku szyby. Nie ma również wycieraczki, natomiast ja wycieraczek po prostu nie lubię z tyłu i nawet ich nigdy nie używam, więc taka dla mnie nie jest to wada. Ta bardziej pochylona tylna szyba, tam jest ona pod takim kątem, że po prostu deszcz z niej spływa podczas jazdy, więc widoczność uważam, że jest naprawdę wystarczająca. Dobry kompromis między designem a właśnie walorami użytkowymi.
Nawiązując znowu do silnika, silnik jak się rozgrzeje, ma fajną kulturę pracy, znaczy wiadomo, że jest ten taki klekot bociana, czyli klekot silnika diesla. Natomiast jak jest silnik zimny po całej nocy, no to ta początkowa jego praca jest dosyć głośna, ale to po prostu znamy z innych samochodów koncernu P S A. Ten samochód pokazuje mi bardzo fajnie, że jednak silniki diesla nie są jakieś złe, nic złego w nich nie ma, bo naprawdę palą mniej, a również ekologia z układu wydechowego wystarczająca. Natomiast również w C cztery macie dobrze znany silnik jeden dwa PureTech, moce od stu koni do stu trzydziestu koni, więc dla każdego coś innego. Czy automat, czy benzyna, czy diesel, coś tam sobie dobierzecie. No to co? Włączamy tempomat aktywny, asystent jazdy w korku, a ja Wam powiem jak zawsze wady, zalety i zaczynamy znowu jak zawsze od wad. Pierwsze z nich to przy zimnym silniku sam diesel jest dosyć głośny. Dwa, brak autoholdu. Autohold działa tylko i wyłącznie, jeżeli jest włączony tempomat aktywny, chociażby w mieście. Następne, bez włączonego tempomatu aktywnego, lane assist odbija nas od linii. Oraz head-up display jest na szybce, a nie na przedniej szybie czołowej, jak to chociażby znamy z nowych samochodów koncernu B M W czy Volkswagena. Jeżeli chodzi o zalety, to przede wszystkim zawieszenie, a także ekonomia silnika diesla. Nowe multimedia oraz bardzo wygodne fotele. Również w nowym C cztery widzimy naprawdę mnogość schowków, co szczególnie docenią rodziny. Widoczność, a także asystenci działający zarówno w korku, jak i w trasie. Nowy Citroen C cztery to samochód naprawdę z krwi i kości francuskiej. Tu widzimy francuską myśl techniczną, kreślarską i każdą inną, czy na zewnątrz, czy zawieszeniowo, czy wewnątrz tego samochodu. Ale również trochę niemieckiej intuicyjności. Fajne multimedia, a także fizyczne pokrętła od sterowania klimatyzacją to jest coś, co szczególnie doceniam, a także niesamowicie bardzo wygodne fotele. Samochód, który jak to Citroen z zewnątrz naprawdę bardzo fajnie wygląda, a z drugiej strony nie jest przekombinowany wewnątrz. To osobiście mi się bardzo podoba i ten samochód na pewno wyróżni spośród innych, w teorii nudnych kompaktów miejskich. Konkurencja w tym segmencie bardzo silna, w końcu jest to segment Golfa, czyli segment samochodów hatchbacków, segment C. Natomiast Citroen od lat jest w tym segmencie obecny i fajnie, że również nową C cztery dalej w tym segmencie jest. No w tym przypadku jest to samochód po prostu delikatnie podniesiony, który jest takim po prostu, nie wiem, soft crossoverem, po prostu crossoverem coupé z ładnie ściętą tylną sylwetką. Oczywiście każde auto ma wady, natomiast jest to naprawdę czysto francuski samochód. Jak ktoś z Was kiedyś samochodów francuskich spróbował, to dokładnie wie, czego spodziewać się po tym samochodzie. Za użyczenie samochodu dziękujemy Citroen Robut. Bardzo ciekawe auto i również ekonomiczne kilometry pokonane na mieście, a także w trasie. Jak się podobało, dajcie oczywiście suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym teście. Dzięki, pozdrawiam.